Za nami four Design Days dwa tysiące dwadzieścia trzy, święto architektury i designu w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. Siódma edycja tego wydarzenia odbyła się pod hasłem Together for Humanity. Wydarzenie podzielono na dwa dni zamknięte, gdzie dyskutowali przedstawiciele biznesu oraz dwa dni otwarte dla wszystkich zainteresowanych designem.
Szereg spotkań, debat, rozmów na temat tego, co dzieje się obecnie na świecie, na Ukrainie, na temat tego, jak projektować, jak powinno wyglądać zrównoważone projektowanie. A jesteśmy teraz w trakcie dni otwartych już dla mieszkańców i wszystkich chętnych, który mo-, którzy mogą nas odwiedzić.
Idziemy z duchem czasu, nie zamykamy się tylko sensu stricte na drewno, ale e, chcemy, by nasze meble były jednostkowe, tak jak już wspomniałem wcześniej, i, i wyjątkowe, i mamy nadzieję, że udaje się nam to przedstawić.
Jest dużo fajnych prelekcji na temat designu, jak do niego podchodzić, jak powinien wyglądać ponadczasowy design. Są warsztaty dla dorosłych, dla dzieci również. Jest cała specjalna strefa for kids. Ciekawostką jest samochód Izera, który jest showcarem w tym wypadku. Po raz pierwszy dla szerszej publiczności, dla większych tłumów i też w przestrzeni targowej. Można sobie podejść, zobaczyć, jak wygląda pierwszy polski elektryczny samochód.
Prototyp pokazuje pewnego rodzaju linię stylistyczną, kierunki rozwoju, D N A marki, po to, żeby zweryfikować pewnego rodzaju założenia projektowe, takie jak chociażby ergonomia wnętrza. Targi designu wydawać by się mogło na pierwszy rzut oka mało oczywiste miejsce na pokazywanie samochodów. Natomiast widzimy z reakcji osób, które odwiedzają nasze stanowiska, jest też, cieszymy się dużą popularnością, że ten link między designem a stylistyką samochodu jest bardzo widoczny.
Design dotyczy każdego elementu tak naprawdę naszego życia i to też jest coś, na co chcemy uwrażliwiać ludzi, że tak naprawdę ciężko się od niego uwolnić, więc warto go znać, warto wiedzieć, jakie trendy są obecnie na czasie, jakie są ponadczasowe, fajnie jest to rozróżniać.